Udekorowana choinka, kolendy, opłatek, barszcz z uszkami i oczywiście prezenty dla każdego. Na spotkaniu wigilijnym dzieci uczęszczających na zajęcia do świetlic środowiskowych stało się zadość najpiękniejszej polskiej tradycji.
W tym roku wsparciem organizacyjnym, takim bardzo zaangażowanym wsparciem, obdarowała nas Szkoła Podstawowa w Imbramowicach, za co bardzo serdecznie dziękujemy my wszyscy organizatorzy, pani dyrektor, panu Januszowi Dominik i wszystkim zaangażowanym, e, wspaniałym wychowawcom, którzy, którzy zaangażowali się w przygotowanie jasełek tegorocznych e, i włożyli ogromny trud w przygotowanie tej sali i tej uroczystości.
W odświętnie przystrojonej hali sportowej Szkoły Podstawowej imienia UNICEF w Imbramowicach dzieci oraz zaproszeni goście wspólnie zasiedli do wigilijnych stołów.
Dzisiaj jest blisko sto siedemdziesiąt osób, z czego ponad sto pięćdziesiąt osób to są dzieci z dziewięciu placówek i grup zajęciowych na terenie gminy Żarów. Celem tej naszej wigilii jest integracja wszystkich osób ze środowisk wiejskich i miejskich. Spotykamy się tutaj, żeby poczuć namiastkę wigilijnego wieczoru.
W serdecznych uśmiechach i radosnych rozmowach dało się wyraźnie wyczuć ducha świąt Bożego Narodzenia.
Wszyscy braćmi i siostrami.
Ksiądz Ryszard Mencel rozpoczął spotkanie modlitwą,
I wreszcie Pan Bóg wysłał na ziemię Syna po to, aby nauczył nas, jak mamy żyć, aby osiągnąć niebo i abyśmy tak jak On mówili językiem miłości. Językiem miłości.
a następnie burmistrz Leszek Michalak odczytał słowa Ewangelii według świętego Łukasza, opisujące cud Bożych Narodzin.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz.
Po odśpiewaniu kolęd zebrani podzielili się opłatkiem. Padło wiele szczerych, miłych słów i niektórym ciężko było ukryć wzruszenie. Nie mogło też zabraknąć występów artystycznych. Uczniowie imbramowickiej podstawówki przygotowali pełne humoru jasełka.
No anioły i aniołki, o czym ta dziewczyna gada?
Tu jest dama, a przy damach mówić brzydko nie wypada.
Ups, do diabła.
Tam w Betlejem gdzieś w stajence ma narodzić się w panience, co Maryją się nazywa. Ktoś, kto grzechy wszystkie
Małe dziecię się zrodziło, zmywa grzechy, mózgi zmyło.
Misja jego ma być wielka.
A świstak siedzi i zabija te sreberka.
Na scenie pojawiła się święta rodzina, aniołki, diabły, ale też policjant, nauczycielka, taksówkarz i dziewczynka, która podarowała Jezusowi order uśmiechu.
Skocznie grają kolendę małemu królowi.
Cieszą się, że Jezusek zawitał im progi. Skocznie grają kolendę małemu królowi. Cieszą się, że Jezusek zawitał im progi. Podnieś rączkę maleńką, błogosław nam dziecię. Wszystkim ludziom błogosław, co żyją na świecie.
Proszę imię i nazwisko, adres miejsca zamieszkania i w ogóle, bo to najście z pani strony muszę ująć w protokole.
Nazywam się Anioł, mieszkam sobie w niebie. Przyszłam zaprosić do stajenki ciebie.
Nie jesteś pani mądra, ani z rozsądkiem zdrowym, bo się spoufalasz z urzędem państwowym.
Chciałabym ci oznajmić, państwowy urzędzie, żem przyszła z nowiną, czyli po kolędzie. Nowinę tę głoszę światowo, globalnie, że się Mesjasz zrodził i przyjdzie triumfalnie.
I wreszcie przyszła kolej na prezenty. Najpierw obdarowano zaproszonych gości, którzy nie szczędzili czasu i sił na działalność na rzecz najmłodszych mieszkańców gminy Żarów. Przy entuzjastycznym aplauzie podopiecznych paczki odebrały także opiekunki z poszczególnych świetlic.
Dziękujemy, że jest Pan cały rok naszym świętym Mikołajem. Za wsparcie, za żagle, e, za animowanie dziecięcych wspaniałych uroczystości, imprez. Serdecznie dziękuję i wszystkiego dobrego na święta od nas wszystkich.
Prezent ode mnie. Jak się rozpoczną ferie, przypomnijcie sobie i wszystkie dzieciaki zabieramy do kina.
Następnie przyszła kolej na dzieci i wtedy emocje sięgnęły zenitu. Prezenty spod choinki zniknęły w okamgnieniu i chyba nie było nikogo, kto nie byłby zadowolony z zawartości świątecznych paczek.